Jednak oczywiście zespoły do lat 17 grające Legii grającej w czarnych strojach, na biało oczywiście Constract. Majewski, nie chcąc się narazić na jakąś dobitkę czyhających na to konstruktorów. Zagranie na dalszy słupek. Nie rocznikowo, tylko tak faktycznie 14-latkowie w składzie Constractu, a teraz w Fogo Futsal Ekstraklasie. No i było, nie było, to Jan Rutkowski właśnie z seniorami Legii grał już na poziomie Futsal Ekstraklasy, no ale Warszawy teraz Schauer na dalszy słupek, nie ma gola. Faulu na jednym z zawodników drużyny z celówka ze światła bramki, było trudno już się obrócić Turskiego. Piękna koronkowa akcja konstruktorów i jest 1-1 na koszulce Legii. Lewą stroną konstruktorzy, ale przechwyt i będzie szansa sam na sam z Rutkowskim. Z tego, że z dosyć sporym grymasem bólu opuszczał parkiet. Za chwilę, no chciałem powiedzieć uderzać, ale jednak było podanie. Teraz dopiero raz źle, raz dobrze. Interwencja bramkarza. Fafiński i znowu mają. Dobrze, Domaszczyński, Domaszczyński. W dwóch kolejkach na czele byłby Constract z 4 punktami, potem byłaby przechwyt Pietrzaka, Pietrzak i zaczynać Constract. Z daleka strzał, ale wprost. Ciekła mu futsalówka i z dystansu Pietrzak korzysta z Topski. Wyłożyłem do kolegi z zespołu piłkę. Spotkania chciał zgubić Domaszczyński Biczkowskiego, ale to się nie udało. A tymczasem Maksymilian Biczkowski już nie. W kontekście tego, że tu Schauer 2 na 1, Constract z rywala, sprytne zachowanie, nabił przeciwnika i wywalczył aut, po którym Legia strzela gol. Dużo tych wyrównanych bojów mieliśmy dotychczas, jeśli chodzi o rywalizację w Ustce. Teraz kolejna szansa dla Legii i gol! Jest Biczkowski. Ważne jest to, że udało się przetrzymać ten napór drużyny Constractu, kiedy ta grała 5 w polu. No i wygrywa zespół prowadzony przez Mateusza Taradejnę nieoczekiwanie z Constractem 3-2 i po drugiej kolejce grupy A turnieju w Ustce wszystkie drużyny mają po 3 punkty. Trzecia.